Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie w tym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Myślę, że upragniony i wyczekiwany przez wiele z nas. I na początku chciałam Wam życzyć, żeby był po prostu lepszy niż poprzedni i żebyśmy wrócili do jakiegoś takiego balansu i normalności. Ja dzisiaj taka odstrojona, w sylwestrowym trochę nastroju, chociaż już Sylwester za nami, ale chciałam Wam, Was zaprosić na podsumowanie kosmetyczne roku. Miejmy ten rok już za sobą, e, więc ja dzisiaj pokażę Wam moich ulubieńców. Z makijażem, jak wiadomo, bywało różnie, ale mimo wszystko udało mi się sporo produktów tutaj znaleźć. Także, żeby już nie przedłużać, bo trochę mam Wam do pokazania, zaczynamy. Zapraszam. I będę Wam opowiadała o kosmetykach, to jak sobie nakładam warstwy makijażu i na koniec zostawimy troszeczkę pielęgnacji. Jeżeli chodzi o bazę, po którą nie sięgałam jakoś często, ale jednak mimo wszystko pojawiała się, no to jak już po nią sięgałam, to zazwyczaj była to The POREfessional z Benefitu i w tym roku wyszła też w wersji mm, nawilżającej i obie są świetne. Nie jest to ciężka baza, a jednocześnie bardzo ładnie się zachowuje na twarzy, ukrywając właśnie te pory, których nie lubimy, których ja nie lubię, bo ja jednak mam ich trochę rozszerzonych. E, zazwyczaj nakładam ją w środkowej partii twarzy, no i ona też bardzo ładnie przedłuża makijaż, także dla mnie The POREfessional już od dłuższego czasu jest świetnym produktem. Następnie podkłady i o dziwo, albo nie o dziwo, sporo mi się tutaj tego uzbierało. O dziwo, bo ten makijaż nie pojawiał się tak często, a nie o dziwo z tego względu, że jak już się pojawiał, to zazwyczaj właśnie był to podkład, konturowanie brwi, rzęsy. Zdecydowanie rzadziej sięgałam po cienie, bo trochę mi się nie chciało, trochę nie było okazji i tak dalej. No ale podkładów uzbierało się tutaj kilka. Może zacznę od tych takich bardziej wyjściowych z mocniejszym kryciem, które robią idealną twarz, wygładzają, nie uwidaczniają porów i oba tak działają. Eee, I no idealnie po prostu twarz wygląda i nie mam im nic do zarzucenia, są długotrwałe i wszystko Wam zakryją, a jednocześnie nie są obciążające, nie robią efektu maski, nie czujemy się, jakbyśmy miały skorupę na twarzy, ładnie pracują. I pierwszy z nich to jest Zoeva zero pięćdziesiąt N Beautiful, ja mam taki kolor. Zużyłam go tak tyle. To jak na to, że mam sporo podkładów, to naprawdę dużo. I jeszcze ostatnio wzięłam go właśnie na ten świąteczny wyjazd, żeby właśnie mieć taką idealną twarz. Także jeżeli szukacie czegoś o mocniejszym kryciu, a idealnym wyglądzie, to naprawdę fajny. Taka byłam trochę, mm, bo ja niezbyt, niezbyt znam kosmetyki Zoeva, Zoeva, no a właśnie znalazł się w moich ulubieńcach. Natomiast zdecydowanie tańszą alternatywą, którą wiesz, wiem, że też wiele, wiele z Was kocha. No i znowu to jest coś, co wygląda idealnie, daje idealne krycie, a jednocześnie możemy w tym poruszać twarzą. To jest Catrice H D Liquid Coverage. I to też jest bardzo długotrwały produkt. Wiem, że to jest takie między Wami love-hate relationship, albo się go kocha i ubóstwia, albo się go nie lubi, ponieważ on może mieć tendencję do zapychania. Moja skóra raczej tak nie reaguje na żaden podkład, więc na ten też. Dlatego u mnie musiał się znaleźć w ulubieńcach.
Natomiast jeżeli chodzi o takie bardziej codzienne wykończenia, coś po co sięgałam, co jest lżejsze, nie ma aż takiego krycia, to może zacznę, chociaż też ma dobre krycie, to może zacznę od tego, co mam dzisiaj na twarzy, bo dla mnie to był chyba numer jeden, no, w top trzy drogeryjnych podkładów na co dzień. Ultra trwa. Ja, ja się zastanawiam, jak drogeryjny podkład, w sumie ten Catrice też jest drogeryjny, może być tak trwały, tak pięknie, tak naturalnie wyglądający na twarzy. Ja tutaj musiałam sobie dać dwie warstwy, gdzieś tam korektor, więc to krycie to nie jest taka igiełka, ale dla mnie na co dzień to jest w zupełności wystarczające. I on, to co mi się w nim podoba, to to naturalne wykończenie, ale też, że ja patrzę wieczorem o godzinie dwudziestej drugiej w lustro, kiedy idę zmywać makijaż i mówię, wow, jak ten makijaż dobrze wygląda, wszystko się na nim pięknie utrzymuje, na tym podkładzie i to jest Lasting Finish twenty-four Hours i ja mam go w kolorze zapewne najjaśniejszym sto Ivory, ale on nie jest taki super, super jasny, także trzeba na to uważać, ale uwielbiam ten podkład. Podkład, który dla mnie jest podobny, jeżeli chodzi o wykończenie, bo też jest taki lekki, naturalny i świetnie się trzyma. Może ma troszeczkę lepsze krycie. To jest Bourjois Always Fabulous i ja mam tutaj też kolor sto dziesięć Light Vanilla i przepięknie wygląda. I naprawdę, jeżeli jeszcze go nie próbowaliście, to naprawdę warto. To jest chyba właśnie jakiś taki w miarę nowy, tegoroczny produkt. Udało mi się też wykończyć jeden podkład, który właśnie jest super lekki, bardzo wodnisty. To krycie jest dość niskie, ale możemy je sobie budować. Natomiast jeżeli nie lubicie właśnie czegoś, co obciąża waszą twarz, raczej coś, co będzie na bazie wody, czego w ogóle nie będziecie wyczuwać i da wam przy jednej warstwie lekkie krycie, to bardzo fajnie też cenowo. Eveline Liquid Control H D. To jest long lasting formuła i on faktycznie jest długotrwały. Mattifying Drops Foundation Baby Face Effect. Bardziej bym była przy tym, że to jest Baby Face Effect niż jakieś super mm, zmatowienie. Płynna, nietłusta, niezwykle lekka konsystencja i ja się tutaj ze wszystkim zgadzam. Podkład, którego już mi zostało niewiele i to jest jedyny kosmetyk tej firmy, jaki ja znam i mam, Lumen Blur. Też go dostałam w jakiejś paczce i zakochałam się, bo ta skóra wygląda, używałam go non-stop latem, bo ta wygląda, ta, ta wygląda, ta skóra wygląda na taką lekką, świeżą, muśniętą słońcem. To jest wszystko takie naturalne i takie nieciężkie. Także no sporo tych podkładów, ale naprawdę wszystkie z czystym sumieniem Wam polecam. Natomiast mało tutaj korektorów, jakoś nie miałam swojego ukochanego w tym roku. Mam takie zapasy, że nie wracałam do e, Jumbo Applicator z Lovely, ale wykończyłam sobie Liquid Camouflage z Catrice i to są moje dwa topy. Właśnie ten z Lovely i ten z Catrice. No i potem chyba um, sięgałam najczęściej, bo go uwielbiam, no i byłam go w stanie wykończyć. Nic nowego jakby się u mnie nie pojawiło. Jeżeli chodzi o pudry, to tu już Są jakieś nowości. Ale zaczniemy od tych takich troszeczkę staroci, które nieraz się tutaj pojawiały, a mianowicie już też wykończony Photo Ready z Wibo. Ja uważam, że to jest jeden z lepszych pudrów utrwalających, przez to, że ma cztery kolory, nie jest takim typowym zmatawiaczem, tylko coś tam się na tej twarzy dzieje. Bo ja w tym roku zdecydowanie odeszłam od takich mocnych, ciężkich, matujących pudrów różowych, kiedy, różowych, ryżowych, kiedyś non stop takich używałam, a w tym roku chyba pokochałam bardziej taki naturalny i lekki efekt. No i tu jest właśnie zielony, biały, różowy i żółty. I to jest naprawdę świetne, utrwala, ale jednocześnie matuje, ale jednocześnie nie robi takiej super płaskiej twarzy. Natomiast mam wrażenie, że on mimo wszystko takie wymagające suche skóry może troszeczkę przesuszać. Wibo Mood też genialny produkt, pachnący Wibowitem, przepiękna tutaj siateczka zrobiona, tak żeby ten puder był ultra mm, dobrze zmielony. I pod oczy, i na całą twarz, i przepięknie naturalnie wygląda. Puder, po który sięgałam zdecydowanie najczęściej, a kiedyś go w ogóle odrzuciłam i powiedziałam, że to jest beznadzieja, bo on nie matuje. I właśnie dzisiaj mam go na twarzy. To jest Holo Powder, Halo, Halo, Halo w zasadzie. Hydrating Perfecting Powder. No właśnie, i przez to, że to jest puder nawilżający, to on nie daje tego uczucia ściągnięcia, e, mocnego matu. No ja sama nie wiem, jak ja mogłam go odrzucić. Sama nie wiem, jak mogłam tych takich właśnie ściągających pudrów. Może po prostu moja cera się zmieniła, tak też może być, że była bardziej, mm, wymagała matowienia, a teraz nie. E, I to jest coś, co trzyma makijaż, a jednocześnie nie wygląda ciężko, a bardzo naturalnie i dzisiaj mam go właśnie na twarzy. W środkowej partii mam jeszcze coś innego, zaraz Wam o tym opowiem. Też bardzo fajna aplikacja, bo tutaj przesuwamy i dozuje nam się puder. Także jeżeli szukacie czegoś nieciężkiego, fajnie wyglądającego, takiego zdrowego, to ja polecam ten i ja mam w kolorze Fair. Natomiast lekko wybłyszcza mi się nawet, powiedziałabym, właśnie ta środkowa partia twarzy, pomijając oczywiście rozświetlacz. I to jest genialny produkt, który ja pokochałam. Nie na całą twarz, owszem, ale właśnie tutaj w środkowej partii czy pod oczy taki mocno rozświetlający puder, który daje nam nie efekt rozświetlacza. Może dla niektórych, którzy lubią mat, może to być efekt takiej spoconej twarzy, natomiast mi się on przeogromnie podoba. Właśnie taki zdrowy blask dla mnie to jest. I oczywiście mowa tutaj o tym pudrze. To jest Aksamit z Glam Shopu. Jeżeli lubicie właśnie coś takiego, że się Wam lekko wybłyszcza, może trochę nawet się świeci, ale przez to, że się świeci, ja mam wrażenie, że jest bardziej naturalnie. To ten aksamit Geniusz. No to teraz może brwi i tutaj e, szybciutko mam dwie kredki do brwi, jedną bardzo precyzyjną, jedną w ogóle całą zużyłam e, z Benefitu, czyli e, Precisely My Brow Pencil i dzisiaj mam tymi dwoma zrobione brwi, Goof Proof Brow Pencil i Precisely. Ja sobie najpierw wyrysowuję kontur e, cienką, no a później środek zamalowuję grubszą kredką i często mnie pytacie właśnie, czego ja używam do brwi, no to właśnie tych kredek ja je uwielbiam. Dwa i pół, trzy to są moje kolory, tutaj mam dwójkę, czyli od dwójki do trójki e, się mieszczę w takiej gamie kolorystycznej i naprawdę kocham te produkty. I kredka, która najczęściej lądowała na moich brwiach, a w tym momencie jest absolutnym ogryzkiem, to jest fajna, pudrowa, w przepięknym kolorze kredka właśnie Powder Brow Pencil to się nazywa, z, napiszę Wam oczywiście na dole, ale już nie mogę z tego czytać, z Paese. Przepiękny kolor, wykończenie właśnie takie pudrowe, łatwo się tym maluje, geniusz. I ja na pewno jak już zużyję te swoje tam zapasy, zapasy, to wrócę jeszcze kiedyś do tej kredki. Jeżeli sięgałam po żel do brwi, żeby sobie troszeczkę wyczesać, to była Anastasia Beverly Hills, bardzo go lubię. I on też mi przez część roku znacznie pomagał w ujarzmieniu moich baby hair. Tak właśnie, robiłam to żelem do brwi, ale on sprawdzał się najlepiej, lepiej niż jakaś tam szczoteczka z lakierem. Dobra, co teraz? A jeszcze mi się zapomniało o pomadzie z Eveline. Faktycznie często do niej sięgałam, ostatnio cały czas kredki, kredki, ale był taki okres w roku, gdzie non-stop zanurzałam e, pędzel właśnie w tej blond mm, pomadzie z Eveline. Ja muszę mieć wenę na pomadę, ale jak miałam, to tej używałam. To teraz konturowanie. Bronzerów mam sporo, ale to duo zrobiło mi rok. Ja nie wiem, były też inne rzeczy, które się tam w trakcie roku pojawiały, ale generalnie te dwa produkty maltretowałam co drugi raz, powiedzmy, albo i nawet częściej. To kiedyś miało taką góreczkę i to całkiem niedawno i ta góreczka już zniknęła. To jest puder z Max Factor, Cream, Cream Bronze w kolorze Light Gold i uwielbiam go do ocieplania twarzy, dlatego że to jest taki bronzer wypiekany. On jest też dość podobny i używałam go na zmianę właśnie z tym z Golden Rose, tą terakotą. No i jeszcze ewentualnie sięgałam po ten z Eveline. Ojejku, jak się sama wystraszyłam. Ale jednak ten ma coś w sobie takiego. Może to, że to jest taka mozaika. No przepięknie wygląda, ja mam go dzisiaj na twarzy i dla ocieplenia. Tutaj czoło, nos, no ta trójwymiarowość, którą on daje, bo nie jest totalnym matem, no bardzo mi, <laughs> bardzo mi pasuje. Natomiast tutaj do takiego mocniejszego konturu to też się przyczepiłam do tego bronzera i nie mogę się odczepić. Uważam, że jest najlepszy, zwłaszcza że kosztuje do dwudziestu złotych i już ma, zobaczcie, denko dziurę, a to się u mnie nieczęsto zdarza i na pewno będę do niego wracać.
To jest ym, puder brązujący Ultra Bronze sto dziewięć Sensique. Pewnie był, tak szacuję, w ulubieńcach też z zeszłego roku, no ale co ja poradzę, jak praktycznie cały czas po niego sięgałam, więc postanowiłam o nim przypomnieć. Natomiast w różach jest troszeczkę nowości. E, mamy tutaj Golden Rose, też piękny, wypiekany, taki dający efekt zdrowej, trójwymiarowej twarzy. Face Bake Blusher Peachy Nude. E, to raz. Dwa z takich nowości, nowości to pojawiły się w Rossmannie między innymi Feel the Blush z Eveline i to też jest propozycja chyba za czternaście z czymś, za piętnaście złotych. Przepiękne są te róże, fajna pigmentacja, fajnie się utrzymują, a jednocześnie mają ciekawe kolory, bo też tam się coś lekko wybłyskuje, więc ta twarz nie jest taka absolutnie płaska. No i teraz niech coś droższego się w końcu pojawi, nie drogeryjnego. No to najbardziej urzekł mnie i faktycznie często po niego sięgałam róż Start. Przepięknie wygląda, Captivating i to jest y, amazońska glinka i to jest dwunastogodzinny róż i ja mam go dzisiaj właśnie na policzkach i kolor wygląda przepięknie i tak faktycznie jest bardzo trwały. Jeżeli chodzi o rozświetlacz, ja bardzo chciałam pokazać coś nowego, ale ja w osiemdziesięciu procentach sięgałam właśnie po ten Princess Dream z My Secret i to jest po prostu cudo dla mnie, to jest najbardziej mokre, najbardziej świecące i najbardziej cudowne i ja się nie będę przymuszać, żeby pokazywać coś innego, kiedy to jest sztosem. Jeżeli chodzi o taką paletę, którą gdzieś tam brałam w podróż, miałam pod ręką i tak dalej, to jest paleta do konturowania z Glam Shopu. Niestety tu mi się stał mały wypadek z pudrem, no ale zarówno oba rozświetlacze, jak i oba bronzery, jak i róż, świetna propozycja. No to teraz oczko i zacznę z oczko. Oko, bo oko, jak to mówi Hania, oko. Zacznę sobie przewrotnie od tuszu do rzęs, ponieważ to on częściej lądował na moich yy, oczach niż cienie. Yy, trzy tusze, ge, trzy tusze geniusze, musi być rymik. Pierwszy z nich to Bad Girl Bang z Benefitu i to był mój numer jeden. Niestety Hanka wymalowała gdzieś po szybie, on chyba już się kończy. Idealnie rozdzielone, wydłużone, piękne rzęsy, takie rzęsy, jakich ja chcę. Rozdzielenie, wydłużenie, widać, że mam rzęsy, wszystko jest super, jestem ekstra zadowolona. Prosta silikonowa szczoteczka, ale on naprawdę robi robotę. Drugi tusz, który też skradł moje serce, bo też naprawdę go widać i nie skleja, i wydłuża, i pogrubia, to Twist Up the Volume z Bourjois. I o dziwo, produkt super trwały, wręcz powiedziałabym wodoodporny, chociaż tak nie mówi nazwa, ale wieczorem ciężko go zmyć. I też pogrubienie, wydłużenie i piękne, widoczne rzęsy to Mark Avon Mark.
Bond, James Bond. Big and Extreme. Taki pomarańczowy, świetny. A tuszy zużyłam, mm, przetestowałam, oddałam w tym roku mnóstwo, a te trzy to top of the top. Dobra, no to teraz cienie. Na pewno świetnymi produktami były te nowości od Eveline i ja po nie często sięgałam. Pachnące, ładnie blendujące się, z fajną pigmentacją. Pierwsza z nich, aż muszę sobie powąchać, to Ruby Glamour, która ukazała się zdecydowanie później. I to są takie odcienie czerwieni, brązu, trochę pomarańczy. Jeżeli lubicie coś takiego, to naprawdę bardzo dobra paleta. No i oczywiście sięgałam też po zeszłoroczną Charming Mocha. Natomiast jeżeli właśnie kochacie takie bardziej brązy w klimacie Naked, Naked jakieś tam, Naked Heat, o, przypomniało mi się, to jak najbardziej one są świetne jakościowo. Natomiast ja dalej jakiś taki największy sentyment mam do tej i najlepiej mi się nią pracuje. To jest Angel Dream, też właśnie z Eveline. Ja uwielbiam tę czerwień, te złotka i tutaj te tematy i jestem z nią w stanie fajnym nią w zasadzie. Albo z nią fajny makijaż, taki nawet i wieczorowy, wykonać. Bardzo często jeździły ze mną w podróż te oto paletki, bo są małe, kompaktowe, fajnej jakości, świetnej pigmentacji i zawierają w sobie, jak na to, że są takie małe, sporą ilość cieni. Szczególnie upodobałam sobie te, to są oczywiście Lovely, Lovely Surprise, bo jest i naturalny taki, i brązy do konturowania, i trochę pomarańczy, i trochę błysku, który jest takim trochę lepszym błyskiem, nie jest takim byle jakim. I jak za tą cenę i za to, że to są drogeryjne właśnie produkty, to naprawdę przypadły mi do gustu. Ja też, wiecie, uwielbiam fiolety, więc ja jak gdzieś już wyjeżdżałam, to często, no, najczęściej do rodziców, to po prostu wrzucałam taką małą paletę i byłam zadowolona. W Glam Shopie w tym roku było szaleństwo i ciężko mi było wybrać coś, co najbardziej mnie urzekło, bo i autoportret, i naturalna, to są cudowne palety, ale ja myślę, że tutaj brawa należą się w tym roku szczególne Adzie Grodkowskiej i jej Drama Mama. Ja dzisiaj mam zrobiony właśnie makijaż Dramą Mamą plus dodatek turbopigmentów. Zaraz Wam pokażę, jakie były moje właśnie ulubione w tym roku. Drama Mama to paleta kompletna, zawiera w sobie wszystko, a powiedziałabym nawet, że więcej niż kompletna, bo tu mamy taką paletę kompletną, a tu mamy coś dla osoby, która chciałaby poeksperymentować. Więc wydaje mi się, że to jest taki krok w przód, bo jak już mamy taką paletę, którą wykonujemy taki codzienny makijaż, to może gdzieś nas tutaj skusi taki kolorek któregoś dnia. Mnie dzisiaj skusił akurat ten zamęt na dolnej powiece. No i jest błysk, i są maty. Maty blendują się przepięknie, nie ma żadnych plam, także Adzie należą się moim zdaniem Brawa! Co prawda nie testowałam tej palety Zuzi, ponoć jest też genialna, może to zakup na przyszły rok. I wybrałam dziewięć moich ulubionych turbopigmentów. Było ciężko, ale jednak. Wata cukrowa, kochany, cudowny, przepiękny róż. Puszek, takie złoto lekko złamane zielenią. Satelita, tu jest też taka zieleń z brązem, takie te, taki, taki, taki żuczek. O, e, tu jest zorza polarna, która jest przepiękna, jak ja nie lubię niebieskości, to jak to się mieni i jak to wygląda na oku, bardzo mi pasuje. Pył księżycowy to jest coś cudownego, to jest taki toper z takim fioletem. Ach, do fioletowego makijażu wygląda cudownie. Herbarz to coś, co dzisiaj mam na powiece razem z watą cukrową. Herbarz to klasyk. Złoto takie miedziane, wpadające w lekko w zieleń z takimi zielonymi opiłkami. Natomiast jeżeli ta zieleń Wam przeszkadza, to klasyczny, kultowy już globalny glam sprawdzi się świetnie. E, tutaj mam jeszcze coś też takiego z zielenią i to jest steryt, zieleń z fioletem. Przepiękna sprawa. I ostatni to złotówka, czyli takie złoto w czystej postaci. A, jeszcze usta. No dobra, no to usta. Usta jakieś takie po macoszemu traktowane trochę w tym roku i mam wrażenie, że to nie tylko u mnie. No bo często wolałam postawić jednak na makijaż twarzy i oka, a tych ust nie chciało mi się poprawiać, a to maseczka, a to to, a to tamto i ciężko mi było wybrać tak naprawdę jakichkolwiek ulubieńców, bo a tu sobie po to sięgnęłam, nie miałam czegoś takiego, do czegoś tak na maksa przywiązałam. Albo może miałam, ale nie, nie za dużo tych produktów. Na pewno tak jak w makijażu twarzy, e, upodobałam sobie produkty lżejsze. Jak zawsze używałam takich totalnych matów zastygających na ustach, to w tym roku więcej właśnie takich lekkich produktów, ale tak jak mówię, bardzo randomowo sięgałam po coś tam. Jeżeli chodzi już o mat i o to, co mam dzisiaj na ustach, to na pewno um, My Matte Lip Ink. To nie jest tak bardzo ciężkie, to nie jest też tak bardzo trwałe, ale to mimo wszystko, pomimo że ciężkie i trwałe, to nadal komfortowe w noszeniu. zero trzy i zero sześć to były zdecydowanie moje ulubione kolory. E, najczęściej sięgałam właśnie po zwykłe, standardowe, tradycyjne pomadki. I jedną właśnie z moich ulubionych, po którą najczęściej sięgałam, to było Nude Look zero jeden Coral Nude z Golden Rose, po prostu nudziak. No i właśnie najczęściej też sięgałam po te nudziaki, no bo po co te wszystkie róże i czerwienie, kiedy i tak zakładałam maseczkę. Pod koniec, tak, tak bliżej końca roku trafiły mi się bardzo fajne błyszczyki. Lifter Gloss, one są wzorowane ponoć na chyba Fenty. No błyszczyk, no wiadomo, ani to trwało, ani nic, ale przepięknie błyszczące, mieniące się i takie ja usta lubiłam. Nawet bez jakiegoś większego koloru, a żeby się świeciły, mieniły i nie kleiły, mimo wszystko. Więc ten Lifter Gloss bardzo fajna sprawa. Ten jest taki trochę bardziej błyszczący, a ten zero cztery był moim ulubieńcem, Silk. I też bardzo fajne kredki Million Dollar Matte Liner. I to też bardzo trwałe, już matowe, ale też komfortowe.
Precyzyjne, no bo kredka, ale jednocześnie nie tak tępe i matowe jak kredka, bo komfortowo sobie można tym wymalować, a później to lekko zastyga i się trzyma i trzyma. Dużo tej kolorówki, nie? Ale jednak czegoś tam używałam. Dobra, to szybciutko pielęgnacja. To może sobie zacznę od włosów. Ja wstyd się przyznać, ale nie przywiązuję jakoś dużej wagi. Używam szamponu, jaki mam i odżywki, jaki mam, e, jaką mam, ale moim ulubionym duetem w tym roku był e, Mint It Up, szampon peelingujący od Avène. E, I to był szampon, który dalej mam, bo ja nie używam go codziennie, tylko chyba właśnie raz w tygodniu, nawet tutaj jest tak zalecany. Stosuję raz na tydzień, dokładnie, nie zmyśliłam sobie tego, <laughs> musiałam to wcześniej przeczytać. Nigdy wcześniej nie używałam szamponu peelingującego, muszę się przyznać, ale gdzieś właśnie go znalazłam i mówię, spróbuję. No jednak taki peeling skalpu, skóry głowy jest zalecany właśnie raz w tygodniu, żeby ten włos miał lepszą kondycję, lepiej się zachowywał, ale on też jak się go zostawi na chwilę, ten szampon, to bardzo fajnie odbija włosy u nasady. Także jeżeli mm, chciałybyście czegoś takiego spróbować, to ja bardzo polecam, bo to jest dobre dla skóry głowy, żeby jednak zrobić ten peeling, usunąć co tam usunąć trzeba. Zmasakrowana, zmaltretowana odżywka, ale jeszcze trochę mi jej zostało. Oczywiście z nią w trakcie roku pojawiały się też inne, ale Fast Hair Repair, szybka odżywka z jedwabiem, kolagenem, aktywnym kompleksem roślinnym z Bingo Spa, też skradła moje serce i co któreś mycie lądowała na włosach i zawsze byłam zachwycona, jak te włosy są lśniące, jedwabne i jak fajnie się zachowują. Jeżeli chodzi o pielęgnację twarzy, to zawsze trudno jest mi wybrać, bo już nie pamiętam, co używałam, czego używałam na początku roku, wyrzucam te opakowania, nie magazynuję, więc nie pojawi się tego pewnie tak dużo, jakbym chciała, ale pokażę takich obecnych ulubieńców, którzy są już ze mną dłuższy czas. O, e, przede wszystkim jeżeli chodzi o demakijaż, to ja wykonuję demakijaż czymś do zmywania makijażu. Teraz mam produkt, który wcale nie jest fajny, więc go nie będę polecała. E, natomiast właśnie muszę go czymś sobie poprawić. E, I Avène, e, no już sporo zużyłam, e, Cleanance, Cleanance. Woda micelarna, świetny produkt. I jeszcze pamiętam, że Garnier w takiej zielonej, dużej butelce z serii Bio też był świetnym, zmywającym, niepodrażniającym, ładnie oczyszczającym produktem. Oczywiście pamiętamy, żeby po płynie micelarnym jakimś żelem, pianką twarz tak i tak umyć. Ważnym elementem pielęgnacji są też toniki i ja tutaj upodobałam sobie szczególnie te dwa z Alchemy. Ogólnie Alchemy towarzyszyło mi przez większą część roku też takie serum Skin Superfood, też już go Wam nie mogę pokazać, ale mogę polecić. No ale właśnie toniki to jest coś, czego namiętnie teraz używam. Don't React to jest taki łagodzący, pro, postbiotyczny tonik do twarzy, którego ja używam na dzień. Też bardzo mi się to podoba, że on ma aplikator, więc przy porannym makijażu, przed porannym makijażem spryskuję twarz, on się ładnie wchłania i ta twarz jest taka fajnie złagodzona. Natomiast Aha, Aha, I Like It to jest złuszczający peeling, złuszczający tonik, ale właśnie działa na zasadzie peelingu. No tak, złuszcza, po prostu złuszcza. Ale on jest do codziennego użycia. Zawiera w sobie dużo kwasów, jednocześnie jest taki łagodny, nie podrażnia, jednocześnie jest też nawilżający, także jeżeli szukacie czegoś takiego łagodnego do codziennego użycia, ale złuszczającego, to to jest naprawdę fajne i też fajne, naturalne składy. Także super opcja. Na pewno kremem na noc, który też już użyłam i który towarzyszył mi znaczną część roku, była Tołpa Dermaface Hydrative nawilżający krem, maska odprężający na noc w takiej niebieskiej, niebiesko-srebrnej tubce i to było świetne, a to, co mogę Wam pokazać, to już dzisiaj ląduje w koszu, bo to zużyłam, ale to był super wydajny produkt, bo jestem pewna, że mam to od zeszłego roku. To jest maska intensywnie nawilżająca, migdał, dynia i probiotyk. Moim zdaniem ona pachniała jak malinowa mamba. Jak nie miałam już siły nic robić ze swoją twarzą, robiłam demakijaż, tonizacja i nakładałam tę maskę i rano się budziłam z nawilżoną, piękną, e, odżywioną twarzą. To jest taki trochę produkt dla leniuszków, nakładamy szybko, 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 nie trzeba serum i tak dalej, maskę na noc i spać i to było naprawdę świetne. Jeżeli chodzi o krem pod oczy, to tak naprawdę tylko jeden produkt tak w pełni zasłużył, żeby go tutaj pokazać, a mianowicie Cara Look z Hello Body i to jest Illuminating Eye Cream. Piękne nawilżenie, ale też bardzo lubię to, że on ma lekki koloryt, a przez to, że ma leciutki koloryt, to jednak minimalizuje trochę cienie pod oczami i jest też kremem rozświetlającym. Nie żeby miał w sobie drobinki, ale on jakoś tak, tak jak ten, tak jak ten puder, tak odbija światło, tak się lekko błyszczy, więc automatycznie ta skóra pod oczami wygląda na bardziej wypoczętą. A w tym roku było tyle dziwnych rzeczy, że komu nie jest potrzebna wypoczęta skóra pod oczami. Chyba każdemu. No i w sumie mam już chyba ostatni produkt, który jestem właśnie Wam w stanie pokazać i polecić. Jeżeli lubicie mocno ścierające peelingi, takie mechaniczne, które naprawdę ścierają twarz. Właśnie, nic do ciała nie pokazałam. Widocznie nic nie zasłużyło na to. To jest peeling do twarzy Strong Facial Mud Peeling z glikolem, właśnie też z kwasami, mocny peeling błotny do twarzy, kwas glikolowy, mlekowy i A H. Także jeżeli potrzebujecie mechanicznego ścierania i ścierania przez kwasy i o takiej grubej strukturze, to ten z Bingo Spa jest świetny. Dobra, ponad pół godziny się nagadałam. Trochę się <laughs> zsiajałam i zmęczyłam, ale chciałam szybko, szybko, a dużo. Mam nadzieję, że ten film będzie przydatny. Mam nadzieję, że w tym roku będzie więcej okazji do makijażu, że w końcu opuścimy te domostwa, będziemy chodzić do knajp, spotykać się ze znajomymi i szaleć, oby tak było, żebyśmy tego makijażu jak najwięcej mogli używać, żeby się nie trzeba było malować tylko dla siebie do domu, do lusterka. <laughs> Bardzo o to proszę. A Wam serdecznie dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do zobaczenia.